Hej, właśnie jedziemy z Bluniem na wycieczkę, na kolejną wycieczkę, ale w miejsce nieznane nam wcześniej. Dzisiaj jedziemy do psiego fryzjera, do salonu spa dla psów. Ja jestem trochę podekscytowana, bo nigdy z żadnym z moich wcześniejszych psów nie byłam. Blue też wcześniej nie był, więc zobaczymy, jak to będzie. Blue na razie też jest podekscytowany, bo samochód kojarzy mu się z fajnymi wycieczkami. Zobaczymy, jak będzie na miejscu. Oby dobre humory nas nie opuściły. I jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał po tych wszystkich zabiegach i ile tego podszerstka i sierści będzie mniej. Zobaczcie sami, jak przebiegała nasza pierwsza wizyta u psiego fryzjera. O ile będzie co oglądać. Blue? Gdzie my jedziemy? Jedziemy do fryzjera? Będziesz ładnie wyglądał?